Cześć, Wiktor Hodowca, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio nie było filmów, ale wracamy powoli do nagrywania, bo zaczynają się loty młodych i będzie w końcu coś ciekawego. Więc dzisiaj pokażę Wam po prostu, co się u nich zmieniło. Młodych, u których jesteśmy, jest obecnie 29. Gołębie w czwartek, czyli za 2 dni, będą szły na pierwszy lot z kabiny z 70 km. Znaczy na drugi lot, pierwszy konkurs. Jeśli chodzi o pierwszy przedlot, włożyłem gołębi 24 i 24 w domu, ponieważ wrócił jeden i jeden nie przyleciał. Czyli można powiedzieć, że to samo. Do tego wszedł do mnie, już Wam pokazuję, gołąb o ten z Ełku. Dzisiaj im robiłem trening z dyszki przed kabiną i wrócił. Jak sobie dalej poradzi. Tak się gołębie prezentują. Nie wszystkie idą na kabinę. Tak się prezentują. Młode już fajnie wyglądają. Są cały czas na mieszance. Ale bardziej sobie o nich pogadamy w czwartek, jak będzie lot. Bo powinienem coś nagrać. Dalej pokażę Wam Andaluzy, ponieważ mamy dwa fajne Andaluzy z fajną barwą. Jeden taki jasny i drugi taki szary. To już jest tam późniejszy long, ale gołąbki jeszcze odchowam, żeby były na przyszły rok. Jako iż wyszły z fajną barwą. Następnie pokażę Wam ozdobne. U ozdobnych to samo. Nic ciekawego, można powiedzieć. Jedyne co, no to jest, uchował się fajny krymek hamburski. Taki czarny. Nie jest on jakoś bardzo ładny, ale jest przyjemny. Tak się prezentuje. I pokażę Wam jeszcze mojego ulubionego młodego, czyli takiego gołąbka. Wygląda on trochę jak mewka chińska. Taki ciekawy gołąbek. Będzie pewnie na mamkę. Po tych mamkach, ponieważ nie zauważyłem, no i już urósł. No i wyszedł taki w miarę fajny gołąbek.
W sumie to tyle, jeśli chodzi o ozdobne. Młodych nie ma jakoś bardzo dużo w przeciwieństwie do poprzedniego roku. Ale z tego co wiem, to w mojej okolicy u każdego hodowcy nie ma zbyt dużo młodych. Więc przejdziemy sobie dalej do krótkich. U krótkich nie ma jajek, nie ma młodych. Po prostu sobie żyją. Funkcjonują. O, to taki wiedeński jeszcze jest młody. Następnie u pocztowych zaczniemy sobie od dolnego gołębnika, bo mi będzie łatwiej. Na początku mamy takiego młodego. To już jest long, tylko niektóre pójdą do mojego znajomego, a niektóre będą po prostu na mamkę na przyszły rok. Taki jeden młody, on jest po szpaku i po białej, widać, że jest taki jasny. Po drugiej stronie mamy takiego fajnego, jasnego szpaka. Dalej tutaj mamy takiego karpiatego. Następnie mamy tarczowego, czerwonego najprawdopodobniej. Dalej mamy dwa takie, jeden siwy, drugi płowy. I w sumie to tyle. Gołąbki sobie siedzą pod wojlerą. Dalej, wchodząc do góry, pokażę wam też, co tutaj jest. Już mamy tak, dwa karpiate. Tak wyglądają. Następnie po drugiej stronie mamy małego po moim krasym samczyku, tym najstarszym. Dalej, tutaj mamy młodego i tu mamy drugiego, tego małego pod krasym. Tak to nic tutaj więcej nie ma. Starych jest tyle, ile było. Tu jeszcze jest taki już odchowany młodziak. Ze starym se siedzi. On tak wygląda. No to już jest po prostu czwarty rzut, tak jak mówiłem. Na mamkę i na oddanie. Dałem jeszcze gołębiom jedzenie. Wam pokażę, jak sobie jedzą. Stare są na pszenicy i na mieszance, a młode tylko na mieszance.
Dolny gołębnik. No i w sumie kończąc tutaj, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Widzimy się w następnym, czyli najprawdopodobniej na locie młodych.